No cześć, to Kuba, Szkocki Ogrodnik. 9 rano, niedziela palmowa. Ładna, słoneczna pogoda, to się za chwilkę zmieni, ale co dzisiaj będę robić? Dzisiaj będę sadził palmę, jako że jest niedziela palmowa. Niedziela palmowa, a ja wsadzam do gruntu 10 palm z 8 różnych gatunków i odmian. Zapraszam na film. Tak nam się fajnie złożyło, że mieliśmy tu dzisiaj ostatni z dużych przymrozków. Spadło w nocy na -4. No ale to już był ostatni według prognoz pogody. Zaraz wam pokażę. Na zabawkach dla dzieci takie. Ale spadło. <laughs> Takie kawałki lodu. A co dzisiaj będę sadził? Dzisiaj będę sadził, jak wspomniałem we wstępie, 10 różnych palm. To jest 10 palm, ale to jest 8 różnych odmian i gatunków. I to wszystko idzie do gruntu. Mówię, tak się fajnie złożyło, że w niedzielę palmową mieliśmy chyba ostatni z takich dużych przymrozków, więc będzie fajnie. Można je sadzić. Tutaj nie będzie jakoś super dużo informacji, tu nie będzie omawiania gatunków i tak dalej, to kiedyś inaczej, kiedyś indziej nagram. Dzisiaj po prostu sama przyjemność wkopywanie 10 różnych palm. To są w większości małe palmy, ale no mówię, no u nas ciężko dostać większe. Poza tym to są rzadkie, rzadkie odmiany, które tutaj w Wielkiej Brytanii są bardzo, bardzo ciężko dostępne. Nie przedłużam. Idziemy je kopać. A to właśnie te palmy i palemki, które dzisiaj będę sadził. 10 sztuk razem po kolei. Trachycarpus wagnerianus, Trachycarpus fortunei, karłatka niska, odmiana Cerifera, Trachycarpus Winsan, Trachycarpus nova, krzyżówka z nanusem, Trachycarpus nova, Trachycarpus princeps i trzy małe Trachycarpusy nagi. 10 palm, 8 różnych odmian i gatunków. Tutaj teraz jesteśmy przed moim domem. Wiosenna rabata, tu jeszcze ciągle do poprawy tamten róg, ale na to mam czas. Co tu mamy? Tutaj mamy eukaliptusa. Odmianę Azzurra, bardzo ładnie wybarwiony. Fajnie tą zimę wytrzymał, bez problemu. Obok niego 7 kodylin posadzone w grupie. I tu przednie przyjdą 3 palmy. A jakie to palmy? Tu już porobiłem sobie, zaznaczyłem okręgi, mniej więcej 1,5 metra odstępu od środka. Ten jeden troszkę dalej odstawiony. I to jest tak. Tu idzie Trachycarpus fortunei.
Tutaj Trachycarpus wagnerianus. A tutaj, tu przyjdą trzy. Trzy, one są jeszcze małe, je sam siałem z nasiona. Trachycarpusy nagi, Trachycarpus nagi to jest krzyżówka Wagnerianusa z nanusem, wolno rosnący, nisko rosnący, zaczyna kwitnąć jeszcze na stadium, gdy nie wykształci pełnego pnia. I te trzy małe palemki przyjdą tutaj, czyli duża, średnia i trzy małe. 5 palm na przód domu. Myślę, że będzie ok. No i tutaj mamy Trachycarpus fortunei idzie na pierwszy ogień. To jest ta standardowa odmiana. Sadzimy dokładnie, jak widzicie, na tą samą głębokość, na której on rósł. Tej ziemi tam w żaden sposób nie poprawiałem, nic z tym nie zmieniałem. Jedyne co dam, dam trochę mykoryzy na spód. Przysypię dokładnie tą samą ziemią. Patrzcie, ile kamieni tam miałem. Jeszcze musiałem wykopać korzeń. I tutaj właśnie ten Trachycarpus fortunei będzie sobie rósł. W niczym tej ziemi nie poprawiam, nie dodaję żadnego obodnika, kompostu, niczego na dół. Po prostu tak go wsadzam i przykryję go dokładnie tą samą ziemią. I kolejna palma, Trachycarpus wagnerianus, podobnie. Po prostu wykopałem tylko otwór tej ziemi, tam w żaden sposób nie poprawiałem. On teraz pójdzie tutaj już na stałe do gruntu. On się wygina w jedną stronę, to dodałem w stronę, żeby się wyginała w stronę ulicy, bo tutaj w tym miejscu będą te trzy małe trachycarpusy nagi, więc myślę, że lepiej odgina się w tamtą stronę. On i tak za chwilkę się wyprostuje, pójdzie w górę, a tutaj trzy małe nagie też będą miały trochę słońca. Tylko mykoryza, nic więcej. I za chwilkę go przysypujemy i podlejemy wodą. I to już ostatnie tutaj. Trzy małe trachycarpusy nagi, to z mojej kolekcji. Wybrałem takie jedne z tych mniejszych, te większe idą na sprzedaż, te i tak się przyjmą. A, dzieciaki jeżdżą. Mówię, te i tak się przyjmą. To jeszcze maleństwo, ale spokojnie one sobie tutaj poradzą. I będzie Fortunei, Wagnerianus i trzy małe nagie tutaj. One będą miały raczej małe rozmiary, bo to jest, mówię, krzyżówka z nanusem. Ale to mówię, będzie, myślę, fajnie ten palmowy zakątek tutaj wyglądał. No i tu widzimy dwie palmy i trzy palemki posadzone. O, ślimaka znalazł. No, tak. Zgubiłem wątek. Trachycarpus fortunei, Trachycarpus wagnerianus i trzy małe Trachycarpusy nagie.
Tak to sobie właśnie zaplanowałem. Tam jest wschód, słońce operuje tędy. One tu będą przez większą niż połowę dnia latem w słońcu, także myślę, że będzie ok. No i kolejna palma, to jest chyba już palma numer 6. Trachycarpus fortunei, odmiana Winsan. Winsan, czyli tam Trachycarpus z pełnymi liśćmi zachodzącymi na siebie praktycznie na 380 stopni. I on przyjdzie tutaj. Takie na razie nietypowe miejsce, nieciekawie to wygląda. Same liście jakieś hasie, ale mam tu kilka planów na tą rabatę i dlatego on przyjdzie tutaj, żeby tu się ładnie prezentował. Tam są dwie kolumnowe rośliny, tu przyjdzie jeszcze jedno drzewo. Myślę, że to z tamtej strony fajnie go zasłoni, bo te jego duże liście nie chcę, żeby się połamały, więc on przychodzi tutaj. Trachycarpus fortunei, odmiana Winsan. No i tutaj jeszcze jedna rabata z palmami będzie. To jest taka bardziej azjatycka, bo mamy szeflerę tajwańską, szeflera tajwaniana, rododendrony. Mamy tu jagody kamczackie, to akurat dla dzieciaków, żeby sobie podjadały. I tu będą takie trzy trachycarpusy nai. Tam już widzimy, rośnie Trachycarpus ukhrulensis, największy z trachycarpusów. Tam pójdzie Trachycarpus nova. To jest najszybciej rosnący z wszystkich trachycarpusów. On jest tylko mrozoodporny do mniej więcej minus 12, więc jakoś to będę musiał go zabezpieczać. A tutaj to maleństwo to jest najpiękniejszy z trachycarpusów, Trachycarpus princeps, wolno rosnący. I teraz tak, pomyślcie, że tu go na razie nie będzie widać. No owszem, tu go na razie nie będzie widać. Tylko że te wszystkie tutaj rośliny, to one nisko rosną. Więc jak tylko on się przebije przez nie, od razu będzie dużo bardziej widoczny. Więc trzy trachycarpusy najszybciej rosną, najwyższy, największy, najszybciej rosnący i najpiękniejszy. Moja rabata naj. A to tutaj, to już ostatni z moich trachycarpusów, który dzisiaj sadzę i ten, o którym najmniej wiem. To jest krzyżówka. To jest krzyżówka Trachycarpusa nova z Trachycarpusem nanusem. Jak to rośnie, jaki to ma pokrój? Trachycarpus nova rośnie, to jest najszybciej rosnący, Trachycarpus nanus najwolniej, najmniejszy. No, zobaczymy, co z tego wyrośnie. I ja go daję tutaj. Też trochę wciśnięte, jak się wydaje, ale tu będziemy mieć z przodu dużo miejsca, żeby sobie rosnąć. Tam jest Wagner, a tam będę chciał posadzić jeszcze jednego dużego trachycarpusa. No dużego, który osiąga duże rozmiary, bo ten podejrzewam, że to jest krzyżówka z nanusem, aż tak potężny, solidny nie urośnie. No zobaczymy, mówię, ten to jest nawet dla mnie zagadka. Zobaczymy, jak to będzie rosło.
I to już moja ostatnia palma. Maraton dobiega do końca. To jest karłatka niska, ta odmiana szaro-niebieska, Cerifera, po łacinie Chamaerops humilis Cerifera. Tylko że tak, ją żeby posadzić, to będę musiał używać tych rękawic, bo ma takie kolce, że naprawdę nie warto ryzykować. Ona pójdzie obok tej mojej karłatki, ta, mówię, zmarnowała ona się trochę. Ten zeszły rok nie był idealny tutaj u nas dla karłatek, no ale żyje. Żyje, trochę niebawem zacznie odbijać, już się robi zielona, bo była bardzo, ale to bardzo żółta. A ta tutaj niebieska będzie, myślę, z nią się fajnie kontrastowała. Dwie karłatki obok siebie. No i palmy i palemki już posadzone. Oczywiście to są jeszcze maleństwa, to jeszcze zajmie dużo czasu, zanim to podrośnie, zanim to będzie jakiś duży efekt wizualny, ale mówię, to będzie frajda się móc tym opiekować, dbać o to, patrzeć jak rośnie, monitorować to i uczyć się na błędach i uczyć się, co tu w Szkocji może rosnąć, a co nie, no bo ten klimat, który tutaj mamy, to zdecydowanie to nie jest klimat dla palm. I to nie chodzi o nasze zimy, tylko generalnie nawet lato. No przecież tutaj lato to jest rekord ciepła jakikolwiek w historii, to jest 29 stopni, także tu nigdy nawet nie było 30 stopni. Dla palm, no średni to jest klimat, no ale i tak próbujemy. Będziemy się tym bawić, chcę, żeby było tu egzotycznie, żeby to wyglądało fajnie, ciekawie, interesująco. Będzie dobrze. No i co? I teraz palmy trzeba będzie już tylko jeszcze raz podlać, już razy podlałem, podleję jeszcze raz porządnie. Mimo wszystko, że tam już z zachodu idzie do nas front atmosferyczny z nad oceanu, czyli będzie teraz łagodna pogoda, nie będzie już przymrozków, będzie dużo, dużo, dużo opadów deszczu, więc po posadzeniu idealne warunki dla palm, bo tak chyba przez jakiś tydzień się utrzyma, a później to już powinno być w miarę fajnie. Nie przedłużam. Jeśli macie palmy, sadźcie dzisiaj palmy w tą niedzielę <laughs> palmową, cieszcie się nimi, sprawdźcie jak rosną. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć, pa pa.